Słów na początek. Generalnie jak jest zachwycony, że jest tak liczne zgromadzenie. Proszę, Konrad Chudoba, prezes Niedźwiedzi Wschodu.
Witam wszystkich przybyłych. Fajnie, że jest was tak dużo. Sporo przyjechał motocykli. Z grupy Free Wings przyjechali też do nas. Pozostałe osoby też. Cieszy to mnie niezmiernie. Co roku widzę frekwencja coraz większa. Pogoda nam dzisiaj fajnie dopisała i cieszy mnie to niezmiernie. Nasze stowarzyszenie też dobrze się postarało. Ludzie dopisali i przygotowali tą całą dzisiejszą imprezę. Brawo dla nich.
Parcie, przynajmniej jego mocna część, tak jak mówiłem wcześniej. Proszę o bezpieczny przejazd, proszę o rozwagę, proszę o e, rozsądek, myślenie za kogoś z boku. E, ile osób wyjechało, żeby wszyscy bezpiecznie.
Teraz szykujemy się do parady.
Pragnę nadmienić, że wielkie czoło bijemy paniom, które stoją za stołem, robią takie bardzo poważne miny i obsługują wszystkich tych, którzy przyjeżdżają. Dobre jedzenie, mówię, pierogi jak od Sulejówkowej. Gwarantuję. Już w tej chwili grupa się ustawiać powinna, wydaje mi się. Tam będzie ktoś z obsługi, prawda? Kto pomoże?
Tak, policja będzie prowadziła paradę.